No, także tak. Witam was z powrotem. <laughs> Jak można przypomnieć sobie z poprzedniego filmu, dałem się zabić. Niestety. Przez co nie czuję się z tego powodu dumny. I po przemyśleniu sobie niektórych spraw, których miałem troszkę przez ten czas, zdecydowałem, że z powrotem muszę coś, że chciałbym coś nagrać w sumie i kilka rzeczy przy okazji powyjaśniać. Jakie to są rzeczy? Otóż tak. Pod wszystkimi chyba filmami jest dziwna anomalia. Nie wiem kto, nie wiem po co. Nieważne, nawet się nie domyślam, bo rozmawiałem ze wszystkimi osobami, które podejrzewałem o to dzisiaj. Nie przyznały się do tego. Piszą mi pod filmikami różne dziwne rzeczy. Zaraz wezmę telefon i posłużę się prawem cytatu, ażeby móc dokładniej wyjaśnić, o co mi chodzi. Otóż tak, kanał, twój kanał. Wyciszmy od razu sobie dźwięk.
O, przygoda.
Nieważne. Okej. O! Pan użytkownik Sumo Gruby napisał: Nie polecam tego kanału. Prowadzący to jakiś fanatyk historyczny, nie umiejący grać w Minecrafta. Nie umie on też wysłowić się w sposób elokwentny. Wciąż podkreśla, że u innych youtuberów nie jest tak dobrze jak u niego. Reasumując wszystkie aspekty zaistniałej sytuacji, czekaj. Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji, a mianowicie większe uznanie zasługuje chociażby kanał Kacper XD, który posiada oryginalny kontekst, dobrze nagrywane i montowane filmy, a zarazem tworzy muzykę na bardzo wysokim poziomie, którego próżno szukać na kanale Bartosz the Red. I to napisał pan Sumo Gruby. A kolejny pan, pozwólcie, że to spauzuję. A pan Anonim napisał: prowadzący nie grzeszy inteligencją ani wiedzą. Każdy wie, że ZHR najlepszy i żadne ZHP czy inne skauty Europy nie mogą się nawet z nim równać. Tutaj ktoś napisał: to prawda, gdyby nie stosunki ZHP w stosunku do ZHR, zapewne te organizacje żyłyby w zgodzie. Ale to, co robią dla nas ZHP-owcy, niestety nie zostawia nas przychylnie. Oj tak.
Co z tego wypowiem się co do mojego zdania na temat ZHP i ZHR. Lubię obydwie organizacje, ponieważ obydwie organizacje mają na celu pewną pomoc w wychowywaniu młodego pokolenia Polaków, krzewienia w nich wartości dobrych i pozostawienie ich z wiedzą, jeżeli zdecydują się odejść z harcerstwa, a czy tam scoutingu. Pozostawienie ich z wiedzą, która pozwoli im nie tylko przetrwać w lesie przez dłużej niż dzień, a na przykład też z pewną wiedzą w społeczeństwie, na przykład jak się tam zdobywa troszkę wyższe stopnie, to na przykład w zarządzaniu mniejszą grupką ludzi, w posługiwaniu się odpowiednimi zwrotami do właśnie swojego bliźniego, wzajemną kulturę i co tam? Ogółem harcerstwo pomaga w rozwijaniu się młodego człowieka, daje wartości, które są według mnie dobre i właśnie wychowywanie młodych ludzi na celu mają te trzy organizacje, czyli ZHR, ZHP, Skauci Europy. Do obydwu organizacji czuję, nie żywię żadnej urazy, lubię wszystkie, szanuję wszystkie i nie uważam, że trzeba było je jakoś źle się jakoś na ich temat wypowiadać. A kto jakie ma tam doświadczenia z różnymi tam... No jasna cholera! Z różnymi tam organizacjami to... Nie wiem, ja mam dobre! Cholera jasna! Kurna, komary wszędzie. I jeszcze zauważyłem, że pod niektórymi filmikami nagle się pojawiło po 3, po 4 łapki w dół. Nie żeby coś złego z tym było, bo kanał ten prowadzę dla jaj.
Aczkolwiek nie podoba mi się, że jest jakaś osoba, która ma najpewniej jakieś multikonta i po prostu tak troluje inne osoby. Bo czysta hipotetyczna sytuacja, załóżmy. Jest jakaś... O kurde, komarze głupi! Czekaj, muszę gnoja zabić. Uwalone. Hipotetyczna sytuacja, przychodzi sobie ktoś na kanał i chce po prostu sobie najzwyczajniej w świecie Minecrafta pooglądać. Nieważne, czy ze skillem, czy bez, chce sobie pooglądać. No i przychodzi wtedy i widzi ten komentarz. Co do jednej części komentarza mogę się po troszku zgodzić. Mianowicie to, że w Minecrafcie nie mam większego doświadczenia, w końcu gram tylko w niego od 10 lat. Nieważne. Tak czy inaczej, nie jestem progamerem w Minecrafcie, ale swoje wiem. A dlaczego mi tak słabo idzie? Ponieważ gram na kompie. Przez większość swojego życia w Minecrafta gram na konsoli. I apeluję do tych dwóch osób, może do jednej osoby, czyli do tam Sumo Gruby czy coś tam i do pana Anonima. Proszę piszcie po prostu, co wam się nie podoba w filmach i we mnie na serio, bo wątpię, żeby to było na serio. Raczej to jest żart. I mówię to do każdego, jeżeli już chcecie zostawiać jakąś krytykę, to proszę, żeby była ona konstruktywna. Także tak. W sumie nic więcej nie możemy. Nie chce mi się na tym świecie nic robić. Najchętniej to bym zakończył tą serię z Minecrafta, ponieważ nie chce mi się udawać, że gram w Minecrafta i że coś umiem na kompie robić, bo na konsoli mi idzie zdecydowanie lepiej. Może jak w końcu się zgadam z kolegą i założymy serwer, to może wtedy. Jak na razie uznam serię z Minecrafta za wstrzymaną, ponieważ po prostu nie chce mi się w niego grać. Zdecydowanie wolę bardziej grać w gry, które gram teraz bardzo dużo, czyli World of Tanks i War Thunder. A teraz w sumie to nawet nie odcinek, a bardziej jakiś apel. Stworzę inny świat, bo ten nie jest do dupy. Także do następnego. Hej.